Autobahn i szybka jazda w Niemczech odstęp to nie uprzejmość, to przepis. A za jazdę na zderzaku możesz dostać mandat, punkty i zakaz prowadzenia. Jeśli jeszcze tego nie robisz, zaobserwuj po więcej takich wskazówek, a teraz przechodzimy do wyjaśnienia. Najprostsza zasada dwóch sekund. Wybierz punkt na drodze, auto przed tobą mija ten punkt, ty liczysz dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. Jeśli dojeżdżasz do punktu zanim skończysz dwadzieścia dwa, odstęp jest za mały. Druga prosta reguła, połowa prędkości w metrach, czyli sto kilometrów na godzinę, pięćdziesiąt metrów odstępu, sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, sześćdziesiąt metrów odstępu, sto trzydzieści kilometrów na godzinę, około sześćdziesięciu pięciu metrów odstępu. A teraz kary. Przy prędkości powyżej stu trzydziestu kilometrów na godzinę na Autobahn sankcje rosną szybko. Odstęp poniżej trzydziestu trzech metrów sto euro i jeden punkt. Poniżej dwudziestu sześciu metrów sto osiemdziesiąt euro plus jeden punkt. Zerknij, co dalej.